Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello.pl, czyli ze sklepu z perukami. Dzisiaj fantastyczny model pudding w rewelacyjnych czterech kolorach. Na dobry początek na głowie mam piękny brąz, a numer tego koloru, zobaczcie, jest z lekkimi odrostami, z lekkimi refleksami, to 4 30 27 4R. Przemierzę Wam dzisiaj jeszcze jasny blond z odrostami, ciemny blond z odrostami oraz taki przyjemny siwoplatynowy. Model pudding to model z kręconymi włosami i zależnie jak go uczeszecie, jak rozczeszecie te włosy, to mogą one być kręcone albo praktycznie proste. Więc jeżeli się na niego zdecydujecie, to jak w nim wyglądacie, naprawdę zależy tylko od Was. Troszkę Wam go poczeszę, żebyście zobaczyły, jak on się układa na uszach i z tyłu. I te włosy zachowują się dokładnie tak, jakby były nakręcone na wałkach, czyli jeżeli je rozczeszę, a zobaczcie, są praktycznie proste. A jeżeli je tak pozbieram albo szczególnie wypiorę, to loki zrobią się takie, jak były na samym początku. Ta grzywka też może być tak uczesana, jak macie ochotę, czyli albo ją tutaj można na czoło, takie pazurki zrobić, zobaczcie, albo przeczesać na bok, albo jeżeli użyjecie po prostu lakieru do peruk syntetycznych, to możecie z tej peruki naprawdę zrobić cuda, uczesać dokładnie tak, jak chcecie, gdzie wyżej, gdzie niżej, potem przylakierować i ta fryzura zostanie z Wami na dłużej, czyli do następnego prania. Czepek od środka wygląda tak. Jest leciutki, przewiewny, elastyczny. Włosy są szyte na tresach, więc tutaj naprawdę za każdym razem, nie wiem czy widzicie moje palce, to wszystko jest mega przewiewne. A tutaj z boku jest regulacja obwodu głowy na gumce, na rzepie zapinana z prawej i lewej strony. Więc ten model będzie pasował na obwód głowy od 54 do 58, może nawet 9, ponieważ ja mam obwód głowy 56, a tutaj mam jeszcze, no spokojnie, z 2-3 cm więcej. Jeżeli miałaby moja głowa, to też by się zmieściło. Kolejny kolor to ciemny, dosyć ciepły blond z odrostami. Numer tego koloru 26 27 19 8R. Po rozczesaniu loków wygląda tak. I powiem Wam, że jak się zastanawiałam, jaki to jest kolor, to powiedziałabym, że on jest taki troszkę miodowy.
Jak pierwszy raz ubieracie perukę, wyciągacie ją z paczki, to dobrze jest ją tak roztrzepać, żeby te włosy wróciły do takiego swojego naturalnego kształtu, do naturalnej objętości i wtedy ubieracie. Ubieracie i wyglądacie naprawdę dziwnie. Jak zawsze ubiorę, to poprawiam sobie humor, bo wyglądam jak król lew. No dobrze, jak królowa lwica. A potem mam chwilę, żeby z tą fryzurą zrobić coś, co będzie do mnie pasowało. Bo jeżeli wstępnie obcięcie mi się podoba, to na pewno mogę te włosy tak uczesać, żebym się w nich dobrze czuła i dobrze wyglądała. Taka by była moja wersja tej fryzury. Ale jeżeli macie ochotę zaczesać na ucho, jeszcze troszkę podnieść albo przeczesać grzywkę na drugą stronę, to można, bo to wtedy będzie wasza nowa, piękna fryzura. Ostatni kolor to bardzo ładna, platynowa, spokojna siwizna. I numer tego koloru to 101 60 14. Na głowie po rozczesaniu wygląda tak. Jeżeli pudding Wam się podoba, to zapraszamy na wigello.pl do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami naprawdę wszystko można przez telefon załatwić, albo przyjechać do nas osobiście i peruki przymierzyć. Ale proszę, aby każdą wizytę wcześniej z nami ustalić telefonicznie. Szczegóły do modelu znajdziecie w linku do produktu, który zamieściłam nad albo pod wideo, bo nie wiem, czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. Model pudding to model medyczny do ciągłego, całodziennego noszenia. Jako model medyczny należy go używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Do zobaczenia.